Drodzy Państwo, historia pana Jana, który już u nas za chwilę, ale teraz materiał o tym, jak dzielnie ruszył w Polskę kajakiem.
Prawie dziewięćset kilometrów, trzy tygodnie wiosłowania. Jan Dąbrowski ruszył na wyprawę, żeby sprawdzić stan polskich rzek. Na co dzień projektuje i tworzy meble. Jest wykładowcą na Politechnice w Zurichu. Można by rzec, prowadzi spokojne życie. Po raz pierwszy widzowie Pytania na Śniadanie usłyszeli o nim, kiedy w osiem miesięcy pokonał trzydzieści siedem tysięcy kilometrów afrykańskich bezdroży, podróżując na hulajnodze. W lipcu tego roku, płynąc samotnie pontonem, badał wodę i dokumentował zanieczyszczenia rzek. Swoją wyprawę rozpoczął od niewielkiej ślepotki, która wypływa obok jego domu przez Kłodnicę do Odry i Bałtyku. Na to, co zobaczył, nie był przygotowany. Oznaczał punkty wylewania ścieków, notował zapach i kolor wody. Robił zdjęcia i filmy. Czy jego wyprawa odniesie jakiś skutek?
No właśnie, czy odniesie sukces, to się dowiemy, ale ty na razie to odłóż, bo sobie zrobisz krzywdę.
O, dziękuję ci, Kasiu, za zaufanie.
Proszę.
Drodzy Państwo, to chciałem
O, oka nie wybić, oka nie wybić.
Oka.
powiedzieć, że to jest wiosło pana Jana, które było przed chwilą w materiale filmowym, a to sam pan Jan Dąbrowski, architekt i podróżnik, który wpada na niecodzienne pomysły zwiedzania świata i przemierzania go. Tym razem...
Polskich rzek.
Tym razem polskich rzek w kajaku, który wygląda jak ponton, bo to chyba bardziej ponton jak dmuchany, czy to kajak?
To się nazywa dokładnie packraft.
Aha.
To jest taki raft, który można później spakować do plecaka, wypompować powietrze, no i wrócić w bardzo prosty sposób.
Piechotą.
Nawet piechotą można wrócić. Taki, nazywa się, no ja, ja, taki japokraft.
E, skąd pomysł, żeby akurat e, posprawdzać te nasze polskie rzeki, które do najczyściejszych nie należą?
Jak to mówił wielki polski artysta Boski Roman, płynę, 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 płynę na wyprawę, na rzeczną wyprawę, na Odrze zabawę. Pomysł pojawił się kilka lat temu, kiedy, um, kiedy przypadkowo odkryłem, że spod mojego domu z Katowic można dopłynąć rzekami, jakimiś takimi małymi ściekami można dopłynąć do Morza Bałtyckiego. Um, no i to zaczęło się gdzieś rodzić, powoli ten pomysł zaczął się rozwijać. Później okazało się, że także dosłownie, dokładnie te same, w zasadzie są to ścieki wodne, są jednymi z najbardziej zanieczyszczonych wód. Um, więc pomyślałem, że fajnie byłoby to połączyć i um, przy okazji spłynięcia um, także badać wodę.
Naukowiec. Dusza naukowca zawsze.
Typowy architekt.
Bo
Pojechał mierzyć rzeki i ich czystość. Naprawdę, to pierwsze, co się nasuwa. Panie Janie, najważniejsze pytanie chyba, bo najsmutniejszą odpowiedź pewnie usłyszymy. Jak ten stan wód w Polsce?
zależy gdzie. Ta rzeka jest bardzo różnorodna, ona co chwilę zmienia um, swój stan. Na tem na pewno na Górnym Śląsku ten stan wód jest, jest nie najlepszy.
Fatalny. No dobrze.
<laughs> Lepiej, lepiej nie pić.
Dyplomatycznie.
Lepiej nie pić.
No, obrzydliwe, obrzydliwe.
Tamte normy no, wielokrotnie przekraczają jakiekolwiek e,
Obrzydliwe nie płynąć, ludzie.
No nie jest niedobrze, jest po prostu niedobrze.
No tak, ale czy to wynika z naszej e, niewiedzy, z naszego ignoranctwa, z tego, że kiedyś do rzek się spuszczało ścieki, teraz podobno tego się pilnuje?
Um, to na oczywiście...
Czy no, na pewno wynika to e, z... Na, na pewno robi to człowiek, o tak bym to powiedziała, prawda?
E, raczej tak, na, na to...
Wskazuje wszystko.
Na to to wszystko wskazuje, natomiast nie mogę tego powiedzieć na sto procent, bo sam kolor wody chociażby na, na filmie jest pomarańczowy. Ta, ten pomarańcz nie jest naturalny zdecydowanie. Oczywiście po drodze są spuszczane jakieś ścieki, czasami są to widoczne rury, czasami niewidoczne, czasami takie wodospady, które spływają i, i czuć tą chemię wypływającą stamtąd. Natomiast nie chciałbym także, żeby ten projekt został użyty, żeby działać przeciwko przemysłowi. Chciałbym, żeby innowacyjność i technologie rozwiązywały ten problem.
Tak, bo są oczyszczalnie, to można wszystko też spuszczać, tylko trzeba to robić z głową.
Oczywiście są oczyszczalnie. Tak, zresztą chociażby jest projekt pilotażowy bodajże w kopalni w Jaworznie, gdzie odzyskuje się tą sól z solanki, którą później można sprzedawać. Z tego co wiem, to ten projekt jest teraz rozwijany, więc można na tym w zasadzie zarabiać nawet.
Mhm.
Dużo o rzekach, mało o panu. Panie Janie, dziewięćset kilometrów chyba z tego co wiemy pan przepłynął. Dobrze.
Około osiemset pięćdziesiąt kilometrów.
E, jak się nazywał ten projekt? Bo to chyba e, ważne, żeby powiedzieć.
Nazywał się Odratować Odra wielkimi literami i tować jako dodatek, ponieważ głównie spływałem Odrą, rozpocząłem w Katowicach z, od Ślepiotki, przepiękna nazwa, wpływając do Kłodnicy, tej pomarańczowej rzeki, która później wpływa do kanału Gliwickiego i ten kanał Gliwicki wpływa do Odry, a Odra w zasadzie już prawie do Morza Bałtyckiego, więc głównie spływałem Odrą, a ponieważ katastrofa ekologiczna sprzed dwóch lat um, wydarzyło się na, na Odrze, stąd też ta nazwa projektu, no ale też dlatego, że głównie przepływałem Odrą.
Śnięte ryby. Mhm.
Mhm.
E, czy były takie niebezpieczne momenty?
Um, może nie bardzo niebezpieczne, natomiast na pewno zatrułem się tą wodą na, na etapie Górnego Śląska, jakąś drogą kropelkową, czy nawdychałem się, um, musiałem po, po, na pauzę, zrobić pauzę krótką, um, dwudniową,
Mhm.
Trzeba by odchorować?
przeleżeć w łóżku, odchorować. Um, oczywiście były też różne, um, różne przeszkody, szkło, um, dużo śmieci. Jest to bardzo, szczególnie na, na początkowych etapach bardzo dużo śmieci było i trzeba było przepływać obok.
Omijać, tak.
Um, jakieś monitory, zderzaki, cokolwiek, wszystko można znaleźć. Jeśli ktoś potrzebuje, to nie trzeba szukać na Allegro. Wystarczy pójść do Kłodnicy czy do, na Odrę.
Myślę, że warto namówić czy młodzież, czy, czy nas wszystkich do tego, żebyśmy jednak te rzeki oczyścili, żebyśmy wspólnie jakąś taką akcję zrobili.
No, no,
Tu mamy prowodyra, I robimy akcję.
Możemy to zrobić.
Jest też jest, jest coś takiego jak Operacja Czysta Rzeka i oni czyszczą co roku, wydaje mi się, że Odrę. I, no i jest oczywiście coraz bardziej czysta pod względem takiego zaśmiecania. Więc tak, takie rzeczy istnieją i zachęcam do też wspierania i dołączania. Natomiast e, oczywiście są też duże statki, które, na które trzeba uważać, są jakieś śluzy, trzeba też sprawdzić dokładnie, dokąd się przepływa, bo jest to bardzo uregulowana rzeka, więc e, myślę, że przepłynąłem bodajże trzydziestoma śluzami w, w trakcie.
Ile ci to zajęło, Janku, że przepłynąłeś tak długi dystans i czy to jest osiągalne dla zwykłego śmiertelnika?
A, e, przepłynąłem w około trzy tygodnie, może coś ciut więcej niż trzy tygodnie, to zajęło około dwudziestu jeden dni. W tym też miałem dwa, trzy dni przerwy z różnych powodów. Czy jest osiągalne dla śmiertelnika? Tak, bo ja nie miałem żadnego doświadczenia spływowego. Po prostu wziąłem japokrafta i wsiadłem i, i, i do przodu. <laughs> Więc e, krok po kroku coraz dalej się przebywa z dnia na dzień, coraz więcej kilometrów. Nie jest to nic, nic trudnego na pewno, jeśli ta rzeka jest w miarę prosta.
Nocuje się w namiocie? Jak?
Tak, tak.
W namiocie.
W tym przypadku, w tym przypadku nocowałem w namiocie, bo nie, nie mogłem przewidzieć, jak daleko danego dnia przepłynę.
A jedzenie?
Um, jest to po prostu ciężkie do przewidzenia, bo czasami są mocne wiatry, czasami prąd w drugą stronę, czasami um, jeszcze jakaś choroba, czasami nie, jest, nie, jest, nie jestem w stanie określić, gdzie danego dnia się zatrzymam, więc zawsze dobrze mieć namiot.
A co jadłeś?
Um, Jadłem rzeczy, które kupowałem w dyskoncie.
<laughs>
Miałem kuchenkę gazową, taką przenośną kuchenkę gazową. Um, I, no i zawsze po skończeniu spływu danego dnia gotowałem sobie coś.
Czyli taki obóz, jak kiedyś się na wakacje jeździło.
Obóz przetrwania w brudnej rzece, Kasiu, tak, to właśnie to.
Zabierało się namiot. <laughs> Tak.
E, Janku, e, była hulajnoga, bo przejechałeś kawał drogi na hulajnodze, przepłynąłeś w zasadzie całą Polskę e, na kajaku. Czego można się spodziewać jako następny etap twoich szalonych pomysłów?
Następny projekt.
O, nie wiem, jeszcze nie, nie mam, nie mam następnego pomysłu na pewno. Natomiast ponieważ samo spłynięcie było pierwszą fazą projektu, druga faza projektu polega na zrealizowaniu takiej instalacji, demonstracyjnej instalacji edukacyjno-rekreacyjnej, czyli w prostych słowach kładki, która tą wodę też filtruje, oczywiście jakiś fragment tej wody w sposób naturalny. Do tego nadal poszukuję instytucji, firm czy środków, które um, zainteresowane były współpracą i, i kładą duży nacisk na zrównoważony rozwój czy, czy odpowiedzialność społeczną. Więc te, ta faza druga byłaby zwieńczona takim obiektem, no i filtrującym, który w zasadzie byłby zwieńczeniem też całego projektu jako fizyczny obiekt.
Filtrującym. Piękne.
Fantastyczny pomysł i trzymamy kciuki bardzo, bardzo i mam nadzieję, że jeszcze porozmawiamy o tym, jak już się uda tę drugą fazę zrealizować.
Trzymamy kciuki. Jan Dąbrowski, wielkie dzięki, wraz ze swoim y, kajako-pontonem zostanie przez nas zabrany, bo państwa też zapraszamy już teraz do kuchni, do królika, który przygotowuje pyszne rzeczy. Chodźmy. Panie Janie kochany.
Zapraszamy na śniadanie.